No odpowiedź A, co? Czy lotniczą? <laughs>
To A.
A. Odpowiedź A, zdecydowanie, bez koła ratunkowego.
Zdecydowanie.
Mi się zdaje, że to A, nie? Co byś wziął?
Nie, no dajemy odpowiedź A w takim razie.
No.
The first one.
Zdecydowanie. Brawo.
Wiesz, Rafał?
Mnie nie było jeszcze.
Bo nie było cię, ja wiem.
To ty powiedz mi.
Ja wiem.
No to dawaj.
Kiedy ty przychodziłeś do Legii? 2020 czy 19?
19. To jeszcze nie było.
2,20 chyba.
Pierwszy raz spali jsme tu, jak wygrali jsme mistra s trenérem Vukovičem.
2018, 2019, yes, and 2020, 2019.
2000? No powiedz.
18.
19.
19. Też nie.
Czyli 2020.
2020. Dokładnie.
To powinno być 20.
2,20? 2,20.
A, Hlady jeszcze nie był tu.
Ale powiedziałem od razu.
Brawo, brawo, brawo.
Nie wiedziałem, ale...
20? No to nie wiem.
2020.
2,20.
2,20.
Jest.
Brawo, Jędruś.
Ah, now we are 2024, it's true. I was looking for the seasons, okay. Because they was building 1 year before that we arrived.
No to dobre pytanie, co?
Spółką publiczną.
To drogą dedukcji będzie ciężko.
No, może 13, co? Tak. No. Takie pomiędzy, zawsze pomiędzy. Nie?
Dobrze, dobrze.
Ja to wiem.
No to odpowiedz.
13.
Dobra, strzelamy 2013, co?
Nie, poczekaj, czekaj, czekaj. Trzynastka tam jest, poczekaj, daj mi pomyśleć.
Szczęśliwa będzie.
No Właśnie tak myślę, ale...
Twoja. Masz numer czy?
No ja trzynastkę daję.
Dobra, 2013.
2013. 2013.
Wtedy mistrzostwo zdobyliśmy, no. I wtedy to wszystko, no ale ruszyło.
Ruszyło. 13?
Dobrze, 13, brawo.
Mamy to.
It was on Google before.
No, Paweł.
Trzy punkty już mamy.
Odpowiedzimy wszystko źle.